Mostki technologiczne pomagają nam podczas wycinania części z formatki, zwłaszcza w przypadkach, kiedy nie mamy stołu podciśnieniowego. Wtedy wycinając część z formatki i stosując mostki technologiczne, zostawiamy fragmenty nieobrobionego materiału, tak aby ta część nie została wyrwana podczas obróbki. Po prostu w kilku miejscach zostaje taki fragment materiału, który później usuwamy ręcznie, aby część z tej formatki odciąć. To można zrobić jakąś piłką albo dłutkiem i ewentualnie jak pozostanie jakiś ślad, to delikatnie przeszlifować, ale dzięki temu nie musimy bawić się w obróbkę w kilku zamocowaniach, tylko w jednym zamocowaniu możemy po prostu wykonać obróbkę całej części przelotowo, a później, tak jak wspomniałem, te mostki możemy usunąć ręcznie. I za chwilę przejdę na frezarkę, aby zademonstrować Ci, jak to wygląda, o co dokładnie w tym chodzi. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat przygotowywania programów obróbkowych we FreeCAD, jak i na temat uruchamiania tych programów obróbkowych na frezarce C N C sterowanej za pomocą mach trzy lub G R B L, to zapraszam Cię do mojego szkolenia, do szkolenia Akademia Małej Frezarki, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. A teraz zapraszam Cię na krótką prezentację, w której pokażę Ci pracę frezarki na podstawie programu obróbkowego wygenerowanego z FreeCAD z wykorzystaniem mostków technologicznych.